A więc witam was ponownie! Siemanko ludziska, Sali San, lecimy sobie Grove Street i kolejna misja.
I'm tired of you not listening to me, girl.
Cesar Valpando.
And I'm tired of you acting like you own me. I can see who I want to see.
It just ain't right you seeing some cholo motherfucker.
Oh, what? A no-good, narrow-minded hypocrite gangbanger telling me what is right and what is wrong?
Aha. <laughs> Hiperkan gangsterski.
Let me guess, sweet. Senseless killing right, but a boyfriend from the South Side wrong?
Some things ain't just meant to happen. I mean, what if y'all have kids? Leroy Hernandez? That don't sound good, girl.
His name ain't Hernandez.
Well, Leroy Lopez then.
Or Lopez either, you racist fuck. That ain't how moms raised us.
I ain't racist, I just know how they feel about you. And look at you. You dress like a hooker.
Oh, and I guess you two would know what a hooker looked like, huh?
You say it like it's a bad thing.
Shut up, Carl.
Shut up, Carl.
<laughs> Zamknij się.
I'm just trying to protect you.
For what? So I can date one of your mindless friends? I don't think so.
Don't say a word, Carl. Just follow your sister before you see another dead sibling. Then you know exactly what my problem is. She's meeting him at some cholo car club.
Spotkać się z jakimś Hiszpanem w klubie samochodowym. Okej. To lecimy. Siora tam się spotyka z kimś, więc trzeba dopilnować, żeby nie zrobiła czegoś złego, żeby nie zagroziło naszym stosunkom gangsterskim. Zresztą Hiszpania też gangka. Ale... Czy ja tam nie jestem przeciwko temu, nie? Ale... No, bo... Dobra, oczywiście widać, że nie. O, shit. Jadę, jadę, jadę z drogi. Trzeba by jakąś brykę by trzeba, aha, co? Wow. <laughs> Ale to dziwnie skacze.
So you must be Sweet's bro, huh?
Ta jest bardzo sweeta.
He phoned ahead, said you might be looking for a car that bounces.
Niezła braka. To bouncing.
Well, I owe him big from way back, so here, this should do the trick. Custom springs should see you hopping all the way home. Try her out. Very popular with the essays. They compete in these things. You can usually find them over by Unity Station. If you ever want to mod your ride, come back anytime, man.
To, żeby modować samochodzik. Zrobić z tego zajebisty samochodzik. Zastosuj hydraulikę. Podnieś, opuść. Wow. Wow, wow. <laughs> Iii. <laughs> Wow, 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 co to było?
Okej, malowanie i inne pierdółki. Eee, nie, to jest jakieś takie sobie. Ogień! No ja, dawaj mi ogień. Moim zdaniem to wszystko będzie dobre. Trzeba mieć ogień. <laughs> To mi wystarczy. <laughs> Uuu.
Hey, baby, good looking.
Hello?
You like how steakhouse smell?
No, no, I never have.
Wow.
Take care, mama.
Wow, wow.
Yeah, cheerio, mate.
Dobra, już. Na razie nie baw się hydrauliką. <laughs> Ale mam bryka.
Yo, are you a...
I teraz muszę dojechać tam w jednym kawałku. <laughs> Się po drodze gdzieś rozbiję. Jak to w zwyczaju. A, nie. Nowy samochód. <laughs> Tego nie chcę rozbić. Przynajmniej, przynajmniej nie na razie. Nie, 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 nie.
You're in my way.
Te glina. Wynocha mi z drogi. O, gdzieś tutaj są. Nie. Ruszyć się. Nie, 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 nie. Na szczęście jeszcze nie rozwaliłem. <laughs> A i się bałem. O, tutaj widzę zajebista impra. Nie! Patrz na moją brykę!
You up for a bounce, homie?
Ja się pobije, pobujać.
Yo, what's the deal, man? Yeah, that's total bullshit.
Mniejsz stawkę, podnieś stawkę.
Hey, I from the bounce. Hey, homie.
Dawać, kurde.
Yeah, Charlie.
You ever do a drive-by?
Yeah, it's great.
Later, dude.
All right, pimp.
¿Qué tal?
Hey, yo, what's cracking?
I buy everything at twenty-four seven.
Yeah, show some promise.
Okej.
You try that new Cluckin' Bell?
Lecimy. Pięć patoli. <laughs> Oczywiście musi być babe. Się bujać. <laughs> A D W S S. I lecimy z tym koksem. Hua. Hua. Dobrze. Holio! To ja tutaj bujam się, jestem bujacz master. <laughs> Doskonale, hej. <laughs> Podskakuję tak samo. <laughs> Za bardzo się przesuwam i potem zaraz wlecę na kogoś. <laughs> Ja mam pięć tysięcy trzysta, a przeciwnik ma czterysta. What? Chłopie, nie starasz się, widzę. <laughs> Bouncing, bouncing. Hey, bow, bow. Ho. Ale mam punktację. Wszystko jest takie wow, man, wow. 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 Elia. Daliśmy radę.
I seen worse, but you did all right.
No przecież, że daliśmy radę.
That shit was all right. Ah! So since when has my brother been a lowrider?
Since Sweet told me to keep an eye on you. Make sure that whatever you dating don't get you in no trouble.
¿Qué onda? Nice hopping, Holmes.
Eee, jestem zajebisty.
Well, you just shook that whatever's hand.
Come here, baby girl.
Hey, get your dirty hands off my sister.
<laughs> Spadałem od mojej dziewczyny. <laughs> Wsiory.
Holmes, you're acting like she's your woman, eh? She's with me, cabron. So chill the fuck out.
Tak, Abron.
I treat her good.
Look, baby, don't start no shit. It worse, okay?
Órale, vato. Who's this pendejo?
What? Dickhead? This dickhead is my brother.
Easy, Holmes.
<laughs> Brat.
He ain't from nowhere. He's cool.
Well, I say he ain't cool, Holmes.
Ta, zajebisty jest.
I say he thinks he's gangster, man. And I don't like it. So you know what you can do for me, man? You can fuck off, pendejo, and then maybe we cool.
No, you fuck off. I'm talking to my sister.
Carl!
Jose, come on, Holmes. I can handle this. This is important to me.
Ta, dam radę.
Órale, pendejo, you lucky. That's right.
Masz farta.
You lucky Cesar spoken for you. Vámonos, muchachos. Let's get some fucking beer, huh?
<laughs>
I'm thirsty.
Ta, na browara.
Carl, what the hell were you thinking?
Look.
A ty myślisz, że? No ja co ja myślę? Ja nie wiem, co myślę. Ja mam dużo mięśni i chcę się bić. I chcę gangsta. <laughs>
Look, Holmes. I love your sister. I honor her. She's my girl for life. This is why I stopped you from being skinned just then. You got a problem with me? Fine. We don't have to be friends.
Możesz mnie nie lubić. <laughs> Ale ja twoją siora.
Look, she's happy with me, carnal.
Eh.
Yeah, okay. I guess we cool for now.
No. Ta. Może być okej. <laughs>
Cesar Villalpando.
Carl Johnson. C J.
C J!
Cabron, you got a nice ride there, Holmes. Maybe we'll get to kick it again soon, eh?
Yeah.
Maybe.
Te, może. Nara. <laughs> Yeah, misja wykonana. dziewięć dziewięć osiem dolców, no. <laughs> Przynajmniej zyskałem za te malowanie. <laughs> O, mi coś się nie wyszło. Loko, no jestem loko. Jedziemy. Zajebistą brykę mam. Tą zajebistą brykę muszę schować w garażu, bo jak ja pojadę gdzieś teraz na jakąś misję albo coś, to kurde... O. <laughs> Na nieźle. <laughs> Hampel, dobry. To pewnie się gdzieś rozbija. I potem wybuchnie ten samochód i już go nie odzyskam. Trzeba... Uuu. Hampel i jedziemy tutaj, o. O, fuck. O, o, no, no. No, shit. <laughs> No nie, moja blacha. Co jest? Zaś ktoś dzwoni, jaś.
Hey, who is this?
What's up, homie? It's Cesar Villalpando, cabrón. ¿Qué onda?
You seen Kendl?
Honda, Kondo, Ksiągondo?
Yeah, she's around, pero mira, I was just hitting you up to say that you drive good. And you like cars, eh? So, uh...
No, lubię i szybkie wozy też.
Yeah, I guess. Where we going with this?
No.
Well, you, you want to make something, a little money?
Does the Pope shit in the woods?
I don't know, but if you do want a little extra, there's plenty of money to be made racing.
O.
You talking illegal street racing? Hell yeah.
No hoopties, homes, just lowriders. Nice ones. They gotta be nice. You don't get in, eh?
Okay, I'm in. When and where?
Drop by the spot in El Corona. I'll take you to the meet. Vouch for you. These guys, these guys can be very nervous with the new races, eh?
A, tu mamy nową miejscówkę jak coś. Okej. Mm, dobra. Pójdziemy sobie tutaj do rajda.
Hey, Ryder, what the hell you doing?
Katalizator!
Think I couldn't find that wet I buried, so I'm making my own.
Ooh, that's strong.
It's easy, fool.
O, robi...
Man, don't do that. You'll saute the both of them.
<laughs> Skręta nie umie znaleźć, to sobie robi jedno
Morning, boy.
Man, who you calling boy, fool?
swoje żarełko. Chce wysadzić nas.
Well, what should I call you, midget?
A.
How about prick?
Grliny. Pryk.
Yeah, prick works.
Man, fuck you.
<laughs>
Bitch, get out of here. Mmm, smells good. What's cooking?
Tak, gdzie dla mnie?
Where's mine?
Man, just chill out, all right? Move. Yeah, I'm sweating, man.
Mmm, my wife loves this stuff, man.
Hm. To Zamk lubi to?
Anyway, there's a train gonna make an unscheduled stop just down the way. It's got a, how you say, little something something on board for you boys.
Jakiś pociąg. Coś dla nas?
Square business, man.
Hmm.
Catch you later, homeboys.
Asshole. Oh, Carl.
Dobra. <laughs>
Try not to kill any more respected police officers. Please.
Crime has certainly gone up since you got back, kid.
Just doing my part for the community.
Tak.
The train's gonna be there in five.
<laughs> Robię dla społeczności to. No i przybliżenie na porty. <laughs> Czyli trzeba jechać. Znowu znowu jakąś sprawę dla tych brudnych glin.
You drive, C J, seeing as you Mister Driver and all.
Ah, uh, not your shit again. Don't give me a hard time about my driving. I ain't got the energy for it, man.
Well, don't go roll the damn car over and blow us all up in flames then.
Nah, I ain't rising to your shit, man.
Ja nie jestem takim złym kierowcą. <laughs>
Good. Means you concentrate on the road then.
<laughs> You love to give a homie a hard time.
Just trying to keep my soldiers alive, nigga.
By nagging him to death?
Watch the road, motherfucker. The road. Yeah, here we go.
That's our train, all right.
O, fuck.
Shit, look like the Northside Vagos got it first.
Yeah. Take that. <laughs> A, więcej bolosów. A, to bolosy. To Hiszpanii byli, a teraz bolosy.
Oh, what's this? We got ballers trying to crash the party?
Look like Tenpenny told every gang in South Central.
Man, we gonna smoke those baller assholes.
No, wszyscy teraz chyba wiedzą o tym dostawie.
Go check out the train, C J.
I dawać tą kasę. E, idę na pociąg. O kurde, <laughs> jedzie.
Damn, what is that?
Chill out, fool. We gonna be right behind you. Throw me some boxes, C J.
A ten drugi skąd się pojawił? E, siła. Siła.
I got it.
Masz pudła. Łap, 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 o shit.
Come. Shit, I need to drop down.
<laughs> O shit, poleciało. Masz, kurde.
Trying to kill me. Can't stop me. Okay, C J, that's all I can carry. Hop in the car and stab out, fool.
Wystarczy? <laughs> Trochę dużo tych poleciało.
Man, we got one time on our tail.
Okej. Znowu gliny za nas. O, patrz. Zapora. Tylko już po zaporę. <laughs> To była naj, najlepsza zapora ever. A trzeba się ucharakteryzować. Ale ty zamknij oczy. <laughs> Bo ty też będziesz kolorowy.
Get back.
To Grove Street, fool.
Nowy silnik i nowy lakier i możemy wracać. Nikt nas nie rozpozna. Haha. A trzeba wracać do Grove Street. I jesteśmy.
Damn, homie, your stuff was tight.
Yeah, you too, homie.
L B's coming over to stash the shit.
No, daliśmy radę. <laughs> Zaparkował.
Okay, later then.
For life, C J. For life, you heard?
Yeah, for life, huh? I szacunek. No i tak przynajmniej odstosował się ten odcinek. Widzimy się w następnych.